Od zawsze wpajano nam ideę dawania, dzielenia się i stawiania hojności ponad osobistymi interesami. Ale czy ktoś kiedykolwiek ostrzegał nas przed pułapkami nadmiernej życzliwości i współczucia? W świecie, w którym wzajemność nie zawsze jest gwarantowana, często widzimy, jak hojni ludzie wyczerpują się zarówno finansowo, jak i energetycznie przez bezgraniczne dawanie. Czy nadmiar hojności może nawet zagrozić życiu? Dziś opowiem Wam o negatywnych konsekwencjach, jakie może nieść za sobą życzliwość. Poznacie 8 skutków nadmiernej dobroci i 4 stoickie strategie, które uchronią Was przed ryzykiem bycia wykorzystanym. Bez zbędnego przedłużania zaczynajmy od pierwszego. Numer 1. Nierealne oczekiwania. Stoicy zalecają akceptowanie okoliczności takimi, jakie są i niewiązanie naszego szczęścia z działaniami innych. Jeśli coś dajesz i nie oczekujesz zbyt wiele w zamian, chronisz się przed rozczarowaniem i ćwiczysz emocjonalny dystans prowadzący do wewnętrznego spokoju. Dając od siebie wiele, często oczekujemy wzajemności od innych. Co więcej, przez to, że nauczyliśmy innych tak bardzo na nas polegać, gdy znajdziemy się w trudnej sytuacji, będzie im się wydawać oczywistym, że poradzimy sobie ze wszystkim, zwłaszcza z własnymi sprawami. W końcu, jeśli bierzesz odpowiedzialność za innych, musisz pewnie doskonale radzić sobie z własnymi problemami. Jeśli oczekujesz wzajemności, rzeczywistość może okazać się rozczarowująca. Pozostaniesz sam z irytacją, zmęczeniem i frustracją. Niemniej jednak, jeśli podchodzisz do tego beznamiętnie, ludzie cię nie zawodzą, po prostu zajmują się swoimi sprawami. Numer 2. Jednostronne oczekiwania. Według stoickiej mądrości prawdziwa wartość wynika z działania w zgodzie z cnotą i rozumem, a nie tylko z poddawania się oczekiwaniom innych. Umiar w dawaniu i równowaga w tym zakresie pozwalają zachować kontrolę nad własnymi działaniami i unikać wzorców, które psują nasze samopoczucie. Ludzie są istotami nawykowymi. Jest to najbardziej widoczne w naszej tendencji do dostosowywania się do rutyn, stylów życia i status quo wokół nas. W ten sposób narodziła się koncepcja strefy komfortu. Jeśli przyzwyczaisz ludzi do ciągłego dawania, będą tego nieustannie oczekiwać. Wpadną w swoją strefę komfortu. Zaczną zaniedbywać swoje obowiązki, zakładając, że to ty wszystkim się zajmiesz. Problem w tym, że powinieneś też cenić samego siebie. Mało kto powie wprost, że twoim priorytetem jesteś właśnie ty. Nie oczekuj empatycznych gestów od tych, którym pomagasz, ponieważ mogą cię postrzegać jako osobistego Robin Hooda. W ich interesie jest to, abyś nieustannie dawał od siebie coraz więcej, odkładając swoje dobro na dalszy plan.
Numer 3. Poświęcanie priorytetów. Stoicyzm podkreśla życie zgodnie z rozumem i cnotą, podkreślając znaczenie wyznaczania granic i nadawania wysokiego priorytetu własnym obowiązkom. Dążenie do zadowalania innych może sprawić, że uciekasz od własnych problemów, które powodują ból i strach. Jak się czujesz, gdy spędzasz weekendy w samotności? Czy wracasz każdego dnia do domu, w którym nikt na ciebie nie czeka? Jeśli samotność stanowi próbę ucieczki od siebie, cios może być podwójnie dotkliwy, gdyż zły nastrój narasta podczas zaniedbywania własnych ważnych spraw na rzecz innych. Pamiętaj, że dbanie o siebie jest kluczowe do osiągnięcia dobrostanu. Zanim zaoferujesz wsparcie innym, upewnij się, że sam jesteś zadowolony, spełniony i dobrze zaopiekowany. W skrócie, nigdy nie oferuj komuś czekolady, nie rozkoszując się nią najpierw samemu. Nie zgadzaj się posprzątać domu przyjaciela, nie utrzymując porządku w swoim. Najpierw priorytetyzuj siebie, a potem zajmij się światem. Numer 4. Postrzeganie słabości. Stoicyzm zachęca do kultywowania wewnętrznej siły i samokontroli. Ustalając granice i praktykując samodyscyplinę, pokazujesz zaangażowanie we własne obowiązki i wartości, zyskując szacunek. Kiedy dostarczasz nadmiernej pomocy, możesz nieumyślnie wydawać się autorytetem. Paradoksalnie, w obszarach, w których współpracujesz z innymi, brak granic może dawać odwrotny obraz, przedstawiając cię jako zupełne przeciwieństwo lidera. W rezultacie ludzie mogą zwracać się do ciebie, aby zrzucić na ciebie swoje obowiązki. Wiedzą, że nie odmówisz. Kiedy jednak zaczniesz używać magicznego słowa nie, zaczną cię traktować z większym szacunkiem. Numer 5. Fałszywi przyjaciele. Trafisz na osoby, które odzywają się tylko wtedy, gdy czegoś od ciebie chcą. Stoicyzm uczy nas, by cenić roztropność i mądrość. Wybierając, komu pomóc przez pryzmat samokontroli i obiektywnego spojrzenia na świat, możesz odróżnić prawdziwych przyjaciół od tych, którzy chcą cię wykorzystać. Może się okazać, że osoby, które uważałeś za bliskie, na przykład pomijały cię w zaproszeniach na imprezy lub inne przyjemne wydarzenia, a chętnie odzywały się do ciebie, gdy mogły na tym skorzystać. Z pragmatycznego punktu widzenia nie jest to wcale takie zaskakujące, ponieważ ludzie zwykle nie zapraszają pracowników czy współpracowników na nieformalne wyjścia ze znajomymi. Choć może to być racjonalne, nie oznacza to wcale, że to sprawiedliwe. Właśnie dlatego warto opanować pewne strategie chroniące przed byciem wykorzystywanym, o czym opowiemy sobie za kilka minut. Numer 6. Wampiry energetyczne. Stoicka roztropność pozwala nam nawiązywać autentyczne, wzajemnie korzystne relacje. Ludzie wchodzą w nasze życie w odpowiedzi na energię, którą emitujemy.
Kiedy promieniujemy negatywnością przez nieumiejętne dawanie, przyciągamy oportunistów, którzy wysysają z nas ile tylko się da, nie zadając sobie nawet trudu, żeby podziękować. Numer 7. Ryzyko uzależnienia. Stoicy promują umiar i samokontrolę. Praktykowanie zdyscyplinowanej hojności pomaga unikać wpadania w uzależniające wzorce i utrzymuje zdrową relację z naszymi działaniami i decyzjami. Kiedy niedobór staje się stałą, pragnienia nasilają się, przygotowując grunt pod uzależnienie. Dlatego ktoś bliski może zauważyć, że spożywasz nadmierne ilości jakiejś substancji lub angażujesz się w niezdrowe zachowania. Zwróć uwagę na ich obserwacje, ponieważ twoja początkowa reakcja może być taka, żeby je zignorować. Jednak to właśnie osoby zanurzone w swoich problemach często ich nie dostrzegają. Osoby, które troszczą się o ciebie, szukają twojego dobrostanu, więc weź ich obawy na poważnie. Numer 8. Budzenie podejrzeń. Stoicyzm zachęca do cnotliwych działań, niezależnie od tego, jak inni cię postrzegają. Przestrzegając swoich zasad i wartości, rozwijasz autentyczną reputację, która przetrwa bezpodstawne podejrzenia. Niestety prawdziwie życzliwi ludzie są rzadkością na tym świecie. W konsekwencji zamiast podziwu czy wdzięczności możesz wzbudzić podejrzenia. Z czasem ludzie mogą zacząć zastanawiać się nad twoimi ukrytymi motywami. Zastanówmy się teraz nad strategiami, które pomogą nam uchronić się przed byciem wykorzystanym. Strategia pierwsza. Słuchaj swoich uczuć. Zgodnie ze stoickimi zasadami samoświadomości, zwracaj uwagę na swoje emocje i uczucia. Uznając swoje reakcje i potrzeby, możesz określić, czy twoje pomaganie innym jest nadmierne i emocjonalnie wyczerpujące. Twoje uczucia podczas pomagania innym powinny przypominać chodzenie po chmurach, wywołując poczucie altruizmu, które cię podnosi. Dlatego jeśli czujesz się przytłoczony, wyczerpany, zły lub wykorzystywany, nadszedł czas, aby posłuchać swoich emocji. Jeśli coś niezwiązanego z twoimi obowiązkami niepokoi cię do tego stopnia, zbadaj, jak twoja pomoc wpływa na twoje samopoczucie. Strategia druga. Opanuj moc słowa nie. Doceniaj wartość swojego czasu i energii. Mówienie nie, gdy jesteś przytłoczony lub stajesz w obliczu niesprawiedliwych próśb, to ćwiczenie samokontroli. Pomimo negatywnych konotacji związanych z tym słowem, trzeba zdobyć się na odwagę, aby go użyć. Kiedy ktoś żąda więcej niż możesz dać, ćwicz mówienie nie. Może to być jedyny sposób, aby odzyskać wolność i uchronić się przed potencjalną krzywdą. Strategia trzecia. Znajdź czas i przestrzeń na własne potrzeby.
Angażuj się w działania, które cię cieszą, czy to joga, sztuka, czy delektowanie się filiżanką herbaty przy ulubionej muzyce. Priorytetyzuj swoje obowiązki, aby zrobić miejsce na te działania. Warto potraktować to poważnie i zrobić miejsce w kalendarzu. Jeśli ktoś szuka twojej pomocy w tym okresie, musi szanować twoje granice. Uprzejmie odmów i ciesz się własnym czasem. Możesz zaoferować swoją pomoc później, podkreślając, że twój czas jest ograniczony. Strategia czwarta. Zidentyfikuj wampiry energetyczne i się od nich zdystansuj. Zgodnie ze stoickimi zasadami samodyscypliny i roztropności, rozpoznaj, które relacje cię rozwijają, a które tylko kosztują cię masę energii. Zdystansowanie się od osób, które ciągną cię w dół i mają na ciebie wyłącznie negatywny wpływ, zachowuje twój dobrostan i ćwiczy stoicką samokontrolę w relacjach z innymi. To by było na tyle. Mam nadzieję, że te wskazówki okażą się pomocne. Jeśli uważasz tę treść za wartościową, podziel się nią ze znajomymi, aby więcej osób mogło odkryć moc stoickiej mądrości. Będzie mi bardzo miło, jeśli podzielisz się swoimi myślami w komentarzu. Pamiętaj o tym, że każdy mały krok jest bardzo ważny na ścieżce twojego rozwoju. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.